Shalom! Łaska wam i pokój od naszego Boga Ojca i Pana naszego Jeszua Hamaszia niech będzie z wami. Dzisiaj sobie rozważymy fragment z pierwszego listu do Koryntian, dziewiąty rozdział, dwudziesty werset. Są pewne fragmenty w Bożym Słowie, gdzie tłumacze albo źle przetłumaczyli te fragmenty, albo wierzący z jakiegoś powodu źle odczytują te fragmenty. I jednym z takich fragmentów jest właśnie pierwszy list do Koryntian, dziewiąty rozdział, gdzie właśnie no, w tym przypadku tłumacze nieumiejętnie przełożyli ten tekst. Ale wierzący są zobowiązani do tego, aby dociekać prawdy, aby szukać prawdy w Bożym Słowie. Dziś, w dzisiejszych czasach, no niestety jest mało tych, którzy pochylą się nad Słowem i posiedzą przy głębokim rozważaniu. Dzisiaj z reguły wierzący traktują Słowo Boże jak modlitewnik. Zajrzę, przeczytam kawałek fragmentu Bożego Słowa i sprawa załatwiona. W psalmie pierwszym jest napisane, że błogosławiony jest mąż, który rozmyśla nad jego prawem dzień i noc, który rozmyśla nad jego słowem, zadaje pytania, studiuje to słowo, kto nie polega na człowieku, ale polega na jego słowie. Jest sporo fragmentów w Bożym Słowie, które wymagają odpiaszczenia, ponieważ zostały mocno skrzywione. I jednym z takich fragmentów jest fragment z pierwszego listu do Koryntian, dziewiąty rozdział, dwudziesty werset, który wymaga naszej uwagi, szczególnej uwagi, aby rozważać ten fragment dzień i noc, aby zrozumieć, co Paweł, ten doskonale wykształcony Boży mąż, miał na myśli. Więc przechodzę do tekstu, czytam Boże Słowo, pierwszy list do Koryntian, dziewiąty rozdział, od dwudziestego wersetu. Dla Żydów stałem się jak Żyd, aby pozyskać Żydów. Dla tych, którzy podlegają prawu, stałem się jak ten, który podlega prawu, choć sam nie podlegam prawu, aby pozyskać tych, którzy podlegają prawu. Dla tych, którzy nie podlegają prawu, stałem się jak ten, który nie podlega prawu, choć nie żyję bez prawa Bożego, lecz podlegam prawu Chrystusa, aby pozyskać tych, którzy nie podlegają prawu. I czytając takie fragmenty, no masło maślane, dlatego że w dwudziestym wersecie jest napisane: dla tych, którzy podlegają prawu, stałem się jak ten, który podlega prawu. A więc apostoł Paweł idzie do ludzi, którzy są pod prawem, ale Paweł mówi o sobie: ja nie podlegam prawu. Ale poszedłem do ludzi, którzy podlegają prawu, aby ich pozyskać. dwudziesty pierwszy werset.
Dla tych, którzy nie podlegają prawu, a więc teraz apostoł Paweł idzie do ludzi, którzy nie podlegają prawu Bożemu, nie są pod prawem. Stałem się jak ten, który nie podlega prawu. Ale zaraz, no przecież werset wcześniej apostoł Paweł mówi, że nie podlega prawu. Więc po co tutaj w dwudziestym pierwszym wersecie mówi, że idzie do tych ludzi, którzy nie podlegają prawu, skoro i tak wiadomo, że on nie podlega temu prawu. Mało tego, kończy ten werset, to zdanie, choć nie żyję bez prawa Bożego. No i tu już jest miszmasz, bo w dwudziestym wersecie apostoł Paweł powiada, nie podlegam prawu. W dwudziestym pierwszym wersecie powiada, nie podlegam prawu. I podsumowuje tą sw- ten swój wywód, mówiąc, choć nie żyję bez prawa Bożego. No to pytanie się rodzi, no to żył w świetle tego prawa, czy nie żył w świetle tego prawa? I kolejne zdanie. Lecz podlegam prawu Chrystusa. A cóż to za prawo Chrystusa? Czy to jest to samo prawo, co prawo Boże? Ponieważ czytamy, choć nie żyję bez prawa Bożego. I zaraz jest dodane, lecz podlegam prawu Chrystusa. To mamy teraz dwa prawa? Kiedy wgryziemy się w tekst, to jest niemałe zamieszanie. Co autor ma na myśli, pisząc w ten sposób? Ponieważ o prawie Chrystusa nigdzie nie możemy wyczytać. Cóż to jest za prawo? Podobnie jeśli chodzi o prawo królewskie, gdzie możemy znaleźć taki zapis w liście Jakuba. Jeśli chodzi o to prawo królewskie, to zainteresowanych odwołuję do nagrania, które możecie znaleźć na playliście zatytułowane Prawo Królewskie. Tam omawiam szczegółowo temat tego prawa. Tu w tym przypadku mamy prawo Chrystusa. I teraz idziemy do innego przykładu, żeby sprawdzić, jak wygląda ten tekst w innym przekładzie. I w tym przypadku skorzystam z przekładu Sterna. Czytam Boże Słowo, pierwszy Koryntian, dziewiąty rozdział, od dwudziestego wersetu. Czyli dla Żydów postawiłem się w położeniu Żyda, aby pozyskać Żydów. Dla ludzi poddanych legalistycznemu wypaczeniu Tory postawiłem się w położeniu osoby poddanej takiemu legalizmowi, aby pozyskać poddanych temu legalizmowi, mimo że sam nie jestem poddany legalistycznemu wypaczeniu Tory. Dla tych, którzy żyją poza porządkiem Tory, postawiłem się w położeniu człowieka poza porządkiem Tory, aby pozyskać tych poza porządkiem Tory, sam nie będąc jednak poza porządkiem Bożej Tory, lecz w ramach porządku Tory, której moc nadaje Mesjasz. I to tłumaczenie rozwiewa wszelkie wątpliwości. Jest to jasne i czytelne. Dwudziesty werset.
Dla ludzi poddanych legalistycznemu wypaczeniu Tory, a więc apostoł Paweł mówi, że są ludzie, którzy wypaczyli Torę, wypaczyli prawo. Co to za ludzie? Jeszua walczy z tymi ludźmi, między innymi faryzeuszami i uczonymi w piśmie, gdzie właśnie wyrzuca im, chociażby w Ewangelii Mateusza dwudziesty trzeci rozdział, jak obłudni i ile hipokryzji obłudy jest w ich przestrzeganiu prawa. Kiedy Jeszua w szabat uzdrawiał, wyrzucali mu, że robi to w szabat. I to jest właśnie legalizm, że ci sami ludzie, którzy wyrzucali Jeszua to, że uzdrawiał szabat, prowadzili osła lub woła do wodopoju. I nie widzieli w tym problemu, ale problem widzieli w tym, że Jeszua uzdrowił kogoś w szabat. Więc Jeszua mówi, można dobrze czynić w szabat. Ale uczeni w piśmie, faryzeusze, nie chcieli dobrze czynić w szabat. I to jest legalizm. Więc apostoł Paweł przychodzi do tych ludzi, którzy są pod takim legalizmem, którzy właśnie w taki sposób wypaczyli Torę, aby ich pozyskać. Ale dodaję przy tym, mimo że sam nie jestem poddany legalistycznemu wypaczeniu Tory. A więc mówi o sobie, ja nie wypaczyłem Tory, ja nie żyję w sposób taki, gdzie wypaczam Torę. dwudziesty pierwszy werset. Dla tych, którzy żyją poza porządkiem Tory, a zatem tu już są ludzie, którzy nie znają Tory, żyją całkowicie poza porządkiem Tory. A więc przychodzi Paweł do tego rodzaju ludzi, aby pozyskać tych ludzi do Jeszua Mesjasza. Sam jednak nie jestem poza porządkiem Bożej Tory. Ale co? Lecz w ramach porządku Tory. A więc apostoł Paweł mówi, ja żyję zgodnie z Torą, zgodnie z prawem Bożym. A temu wszystkiemu nadaje moc Mesjasz, bo bez Mesjasza nie potrafimy zrozumieć przesłania Tory. Dlatego Jeszua jako chodząca Tora tu po ziemi pokazuje nam, w jaki sposób mamy zachować prawo. On nadaje moc temu, abyśmy chodzili w Jego słowie, zgodnie z prawem, zgodnie z przykazaniami. Odczytam teraz fragment z Bożego Słowa, to jest pierwszy Tymoteusza, pierwszy rozdział od siódmego wersetu. Chcą być nauczycielami prawa, nie rozumiejąc ani tego, co mówią, ani tego, co stanowczo twierdzą. Wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli ktoś je właściwie stosuje. Rozumiemy, że prawo nie jest ustanowione dla sprawiedliwego, ale dla nieprawych i nieposłusznych, dla bezbożnych i grzeszników, dla niegodziwych i nieczystych, dla ojcobójców, matkobójców i morderców. Ósmy werset. Wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli ktoś je właściwie stosuje.
A więc problem nie jest z prawem, ino problem jest, w jaki sposób próbujesz to prawo stosować. Jeśli je wyrzucisz, to zginiesz, o czym za chwilę będziemy czytać. Ale również możesz wpaść w legalizm. Możesz mieć to prawo, ale być trochę jak faryzeusz. Próbujesz zachować to prawo, ale w sposób legalistyczny. Wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli ktoś je właściwie stosuje. Dziewiąty werset. Rozumiemy, że prawo nie jest ustanowione dla sprawiedliwego. Dlaczego nie? Bo jeżeli człowiek wierzący nie kradnie, to to prawo nie mówi do niego. Jeśli nie cudzołoży, to prawo nie mówi do niego. Ale to prawo mówi do tych, którzy łamią to prawo. No właśnie do bezbożnych to prawo mówi. Do niegodziwych, ojcobójców, matkobójców, morderców. To prawo cię osądzi. Osądzi każdego, kto nagina, kto łamie to prawo. I niestety dzisiaj jest wielu tych, którzy chcą być nauczycielami tego prawa, ale, jak siódmy werset podaje, nie rozumieją ani tego, co mówią, ani tego, co stanowczo twierdzą. Prawo Boże, zwłaszcza dzieje się to w kościołach protestanckich, jest bardzo mocno atakowane. Oni wszyscy chcą być nauczycielami tego prawa, ale oni cię nauczą jednego: jak to prawo wyrzucić, jak to prawo podeptać, zbezcześcić, ponieważ oni mają zakryte, oni nie widzą przesłania prawa Bożego. Czytam Boże Słowo z listu do Rzymian, drugi rozdział, od jedenastego wersetu. Bo przed Bogiem nie istnieje wzgląd na osobę, ponieważ jacykolwiek chybili celu bez prawa, bez prawa też poginą. A jacykolwiek zgrzeszyli w prawie, przez prawo zostaną osądzeni, gdyż nie słuchacze prawa są sprawiedliwymi przed Bogiem, ale wykonawcy prawa będą uważani za sprawiedliwych. Dwunasty werset. Ponieważ jacykolwiek chybili celu bez prawa, bez prawa też zginą. Więc jeśli nie widzisz prawa Bożego, to bez tego prawa zginiesz. Dlatego apostoł Paweł mówi, cofniemy się do tyłu, w pierwszym liście do Koryntian, dziewiąty rozdział, dwudziesty pierwszy werset. Dla tych, którzy żyją poza porządkiem Tory, czyli poza prawem. Postawiłem się w położeniu człowieka poza porządkiem Tory, czyli jakbym był poza prawem, tylko po to, żeby ich pozyskać, ale sam nie żyję poza porządkiem Bożej Tory. Żyję w ramach porządku Tory, a więc żyję w świetle Bożego prawa.
A temu wszystkiemu nadaje moc Mesjasz, Jeszua. Kiedy człowiek się nawraca, kiedy człowiekowi zajaśnieje Chrystus, jest narodzony z ducha, przeżył obecność Boga w swoim życiu, doświadczył Boga w swoim życiu, to od tego momentu człowiek jest wezwany do tego, by wejść na drogę Słowa Bożego. To jest proces. Wychodzimy z grzechów swoich. Umysł, który został wyćwiczony w pogańskich klimatach, musi być odpiaszczony, musi być odnowiony poprzez czytanie Słowa Bożego i stosowanie się do tego Słowa. W Dziejach Apostolskich, piętnasty rozdział, gdzie apostołowie napisali list, który dali tym z pogan, aby na początek, na początek po nawróceniu powstrzymywali się od tego, co uduszone, od, od krwi, od nierządu i od składania ofiar bożkom. Ale w dwudziestym pierwszym wersecie jest napisane: Mojżesz bowiem ma tych, którzy co szabat go wykładają. A więc na początek podaje się ludziom mleko, ale kiedy człowiek osiągnął już pewien staż w wierze, to podaje się już temu człowiekowi mięso. Idzie się do Tory, co szabat jest wykładany Mojżesz, aby uczyć się właśnie z Tory, właśnie od proroków. Uczymy się ze Słowa Bożego, z całego, ponieważ całe Pismo jest natchnione i do zastosowania. Ale na początek, kiedy człowiek się nawraca, to nie podaje mu się mięsa. Więc tutaj jakby Paweł pokazuje pewną mądrość nam, nam ludziom wierzącym. Na wszystko jest czas. Jest czas na mleko, ale później przychodzi czas na to, by jeść mięso, porządny pokarm, by wzrastać. Idziemy z powrotem na dół. A zatem dwunasty werset. Ponieważ jacykolwiek chybili celu bez prawa, bez prawa też zginą. Jeśli nie masz prawa, to bez tego prawa zginiesz. Ponieważ bez prawa żyjesz jak przestępca. To prawo wskazuje ci na grzech i to prawo mówi, co ci można, a czego ci nie można. A jacykolwiek zgrzeszyli w prawie, przez prawo zostaną osądzeni. No więc ci, którzy znają prawo, ale łamią to prawo, wtedy grzeszą. To przez to prawo zostaną osądzeni. I trzynasty werset. Gdyż nie słuchacze prawa są sprawiedliwi. Widzimy? Ale wykonawcy prawa. I no niestety nie usłyszysz tego w wielu zborach, ponieważ wielu w tych zborach odrzuciło prawo. Potknęli się o kamień potknięcia. Nie potrafili pojąć, nie potrafili przegryźć listów apostoła Pawła, by je dobrze zrozumieć, zinterpretować. I to był ich fatalny błąd w skutkach, ponieważ zaczęli budować na bezprawiu. Wykonawcy prawa będą uważani za sprawiedliwych, kiedy wykonujesz to prawo, kiedy stosujesz się do prawa, które cię uświęci. Bóg uzna cię za sprawiedliwego.
A moc temu wszystkiemu da Mesjasz Jeszua, bez którego nie jesteśmy w stanie nic zrobić. I na zakończenie list Jakuba, pierwszy rozdział, dwudziesty drugi werset. Bądźcie więc wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Bądźcie więc wykonawcami słowa. Człowiek wierzący odrodzony jest wezwany do tego, by być wykonawcą słowa. Ale którego słowa? No całego. To są przykazania, to jest Tora, Ewangelie. Bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami. Jeśli chodzi o prawo, no to niestety dzisiaj no nawet już słuchaczy nie ma, bo oni nie chcą słuchać. Oni odrzucili prawo. I oto w taki sposób sami się oszukali. A zatem bądźmy trzeźwi, rozważajmy o Jego prawie dzień i noc, noc i dzień, abyśmy dochodzili do większego, do pełnego zrozumienia. Nie oszukujmy samych siebie, pilnujmy własnego serca, ponieważ serce ludzkie jest zwodnicze. Idziemy za Jeszua, idziemy za Jego Słowem, nie za człowiekiem, ponieważ żyjemy w czasach, gdzie Jego Słowo jest mocno zwalczane, manipulowane przez wielu liderów, przez wielu pastorów, księży, biskupów, wszystkich tych, którzy mieli zaprowadzić światło, zanieść światło, a często zanoszą mrok, ponieważ zanoszą fałszywe doktryny, które w perspektywie czasu gubią tych ludzi. Pozostańcie z Bogiem. Shalom.